Cześć YouTube, dzień kolejny, dzisiaj jest piątek, więc jutro w sobotę minie dokładnie tydzień, odkąd zaczęliśmy redukować, więc no początek drogi. Pewnie te wideo kiedyś będą historyczne, ale na razie mamy jak mamy. Nie, waga ciągle schodzi, dalej mamy mniej, codziennie spada, więc te tempo redukcji na początku jest dosyć szybkie. Ja lecę znowu na cardio, znowu jestem na czczo, więc zgodnie z planem trzymamy się założeń. Później pierwszy posiłek, później praca, później trening siłowy. No i tak w kółko, tak w kółko pomalutku pracujemy nad tym, nie? No, trzymajcie się i dobrego weekendu wam życzę. Cześć. No i co, jest bieżnia. Daję znać, że jestem, że chodzę, spaceruję. Eee, no i tyle, no. <laughs> Co, co tu dużo gadać. Kręcimy cardio. Działamy. Nie pokazywałem wam dzisiaj dnia jedzenia, ale była jakaś ta czekoladowa owsianka na, na śniadanie. Później był kurczak. Nie, nie kurczak, tylko wołowina z warzywami. A teraz jest lasagna. Też z warzywami. No, więc tutaj już połówkę sobie zjadłem. Więc została połówka. To jest mój ostatni posiłek. Jest w tej chwili po dziesiątej. Hmm, dzisiaj nie dojadłem nawet, bo jeszcze jeden cały posiłek mi został. Więc zobaczymy, no. Może trochę zjem, a jak nie, to dobiję sobie szejkiem. No i co? No i tyle, nie? Jutro mija tydzień. Zobaczymy. No, jutro mija tydzień, bo w sobotę zaczęliśmy. Zobaczymy, jaka waga. Myślę, że coś około sześciu kilo pewnie spadnie. Zrobię taki materiał dodatkowy. Usiądę sobie, podsumuję ten tydzień, opowiem wam, jak było, jak się czułem, z czym się borykałem, co poszło nie tak, co poszło tak. Poszło nie tak na pewno to, że dzisiaj miał być trening siłowy, ale skończyliśmy działać przy filmie dwudziesta pierwsza trzydzieści. Wtedy się ogarnąłem, że jest dwudziesta pierwsza trzydzieści. No i niestety, jakby jest już po dziesiątej. Wiem, że tutaj na siłowni można dostać akces na dwadzieścia cztery godziny, ale trzeba pogadać z recepcją, więc no codziennie próbuję złapać taką babeczkę, która jest za to odpowiedzialna, no ale jej nie ma. Nie, może jutro będzie weekend. Zobaczymy. Jak, jak się mi uda dostać od nich akces, to będę chodził nieraz później bądź wcześniej. No zobaczymy. Więc dzisiaj bardzo króciutko, mm, nie udało się zrobić treningu siłowego, no niestety. No cóż, no. Wszystkiego dobrego.